Witam, co dziś na warsztacie? Ja chciał sobie dorobić kółeczka tutaj do tego wózka. Mam na nim zawsze położoną spawarkę i sobie spawam. Powinno być trochę, jeszcze powinien być trochę inaczej zmodyfikowany, ale na razie tylko kółka dorobię. Jak będę chciał to zrobić, te nóżki są różnej długości, obecnie je powiedzmy na wymiar 68 cm. Przyspawam nakrętki, ale mniejsze, może zmieszczą się do środka. Takie mniejsze nakrętki będą przyspawane. Do tego będą śruby obcięte. Z tych starych śrub to zrobię. Trochę zardzewiałych, ale jeszcze są dobre do takiego projekciku. I co? Zrobię śruby, założę na koła, zakontruję, wkręcę w to i może jeszcze ten stolik pomaluję, ale tego pewnie już nie będę pokazywał na filmie. Kółeczka. Dobra, to mierzymy najpierw 68 cm od góry. Będziemy ciąć. No. To jeszcze by się przydało zrobić z tym stołem. Może pokażę. Nie wiem, czy to tutaj będzie dobrze widać, ale pewnie tak. On jest krzywy, blat jest krzywy. Znaczy blacha jest fajna, dosyć gruba. Na dodatek z rdzewki nie mierzyłem jej, ale z 5 mm pewnie ma. Tu już możemy zobaczyć z góry, że o, w tym miejscu, a jeszcze poziomicę przyłożę, że tutaj on jest wygięty, z tej strony jest wygięty. Możemy to zobaczyć tak sobie, o. Proszę zobaczyć, jaka tu jest japa. Jak to tutaj odchodzi, o. W ten sposób. Tu na tym brzegu też jest różnica, parę milimetrów. Fajnie jakby to wyprostować, ale powiem szczerze, na razie nie mam czasu, a ten stolik ma służyć tylko do właściwie tutaj do postawienia spawarki. To też trzeba będzie wyczyścić, pomalować do postawienia spawarki. Chodzi o to, żeby on był mobilny, żeby mi na tych śrubach, na których był, nie stał, żebym mógł go sobie przesuwać po warsztacie. Jak coś dłuższego spawam, to i tak raczej na podłodze coś podkładam, bo jest równiej. Dobra, obrócimy stół i będziemy z drugiej strony wtedy odcinać.
Wcześniej do regulacji były takie śruby grubsze i na tym to się trzymało. Przesuwałem na tym, no ale i to niewygodne i też podłogę niszczyło, dlatego postanowiłem sobie zrobić teraz te kółeczka tutaj. No te śruby niestety nie będą pasować, bo one tutaj o nie wejdą. Nie będę tego tutaj rozwiercał, bo nawet by nie było już żadnego mięsa tak zwanego, żeby to się na czymś trzymało. Dlatego wezmę śruby, które są już tutaj pasują. Tylko muszę je obciąć, bo oczywiście ich tutaj nie przełożę ani z tej, ani z tej strony. Ani z tej, ani z tej strony będę je obcinał. Teraz to jeszcze chciałem sprawdzić i pokazać, czy to tutaj mi nakrętka wejdzie i czy będzie pasować. No trochę duża jest, trochę za mała nakrętka. Ale myślę, że jak sobie to tutaj oszlifuję, ładnie i ją tutaj przytrzymam. A tu akurat pasuje w tym w miarę. I ją tutaj obspawam, tak żeby było równo. To będzie akurat. No tutaj dam oczywiście jeszcze jedną nakrętkę, żeby to skontrować i żeby móc sobie te nóżki przymocować. A najpierw sobie obetnę te śruby. Śruby będę ciął na taką długość, żeby mi się zmieściły dwie nakrętki. Jedną będę kontrował, łeb będzie z tej strony włożony. Tu będzie zakontrowany tą jedną nakrętką, a druga nakrętka będzie po to, żeby zakontrować to już w otworze w stole. Tutaj mamy głębokość powiedzmy 10 mm, czyli muszę do tych dwóch nakrętek dać jeszcze 10 mm. No i troszkę mięsa na wkręcenie i na regulację do stołu. Czyli powiedzmy, że będę sobie je ciął na <clears throat> odległość. Tutaj mamy już 20, tutaj 30, weźmy sobie na 45 na razie i potem zobaczymy, czy to nam się zmieści, czy będę mógł to włożyć tutaj w te kółeczka. O, powiedzmy, że gdzieś tutaj.
Teraz na szlifierce oszlifuję te grady tutaj, żeby nakrętka dobrze wchodziła. I będę ciął następne, sprawdzę sobie i będę ciął następne. Obciąłem na 445 mm. Niestety to tutaj nie wejdzie mi od dołu, ale nie będę tego bardziej skracał, bo szkoda mi trochę śruby, żeby było jeszcze ten kawałek do wkręcenia w nakrętkę w stole już. Więc sobie rozkręciłem jedno kółko. No i teraz to tutaj bez problemu wejdzie. Najpierw sobie to tutaj wszystko poprzykręcam, a potem założę kółka. Czyli tnę na 450 następne. Pospawane jest. Teraz to oszlifuję, żeby było w miarę płasko. I spróbujemy wkręcić te śruby. No, obawiam się, że będę musiał trochę gwinty poprawić. Na razie pewnie się wkręcają.
To mi to temperatura zrobiła <clears throat> z tym gwintem. No tu się wkręca. Ale zobaczymy, czy po oszlifowaniu czasem ten pierwszy zwój gwintu nie będzie do poprawki. Za chwilę się o tym przekonamy. No, jeszcze jakieś, powiedzmy, pół centymetra jest do regulacji. Dobra. Zaraz sobie tu zrobię trochę chyba porządku, bo nie lubię, jak jest za dużo narzędzi i wszystkiego na stole. Te śruby też już nie będą potrzebne. To na gwóźdź. Ok, trzeba rozkręcić teraz. To też tu można odłożyć. Okulary właściwie mogę ściągnąć, bo na razie na pewno nie będę szlifował. Taki zestawik ja to mam. Jeszcze mam drugi zestaw trochę większy firmy No Name, ale daje radę. Zaraz pokażę, jak to wygląda. O, tu jeszcze jest kółeczko. W środku jest taka tulejka, po której to wszystko się toczy. Zobaczymy, jak to się będzie sprawować przed.
Teraz sobie to wszystko podokręcam i przełożę stół już na górę i będzie można zobaczyć, czy to wszystko jeździ. Kółka zamontowane, muszę jeszcze je dokręcić. Potem odwrócimy ten stół i zobaczymy, czy jeździ. Ok. No dość ciężki ten stół, ale o, jeździ. Trochę regulacji tutaj. Trzeba będzie poprawić regulację, ale jeździ. Proszę bardzo. Jeździ. Dzięki za oglądanie. W razie czego to subskrybujcie. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!